Hejka na kanale, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj będę sprzątać w klatce u mojego myszoskoczka. I na samym początku przepraszam Was za różne hałasy, ale mój królik postanowił, że wywali całe siano z paśnika. Ale okej. To jest klatka mojego myszoskoczka. Ta klatka jest chyba sześćdziesiąt na czterdzieści. I teraz tak. Tu mam klatkę. Teraz złożę taką małą klatkę, bo na razie wybiegu nie mam, bo mi się po prostu popsuł. I włożę go do takiej malutkiej klateczki, ale za parę minut po prostu wytrzyma. Okej, więc on już jest w tej małej klateczce. Serio, tu mu się po prostu krzywda nie dzieje. I teraz, o mój królik, to nie zwracajcie uwagi. I teraz tu mam cały ten. Ok, więc na razie wyciągnę różne domki, rolki od papieru, te co znajdę. Najpierw się zajmę tą częścią, a później zajmę się górą. Więc teraz tak jakby całego siana mu nie wyrzucam, tylko staram się, bo ma jeszcze trociny i chcę wyrzucić całe te trociny, bo już no, nie nadają się. Okej, więc posprzątałam no, prawie że całe te trociny i teraz dosypię mu troszkę sianka. Okej, nałożyłam tyle siana, bo niestety, ale mi się skończyło i po prostu muszę dokupić, więc tyle mu wystarczy, jedynie mu dołożę. I teraz mu zakopię ten domek, bo lubi w nim siedzieć. No już widać, że jest obgryźnięty, więc długo nie pożyje, ale jak lubi, to czemu nie? O. Posypię mu na to trochę granulatu. Coś tak, żeby miał pod spodem tak jakby zakopane. Na całym tym sianku nasypię mu zioła dla myszoskoczka. Akurat mam taką jakby końcówkę, ale jeszcze starczy.
Ok, teraz dałam po prostu górę klatki, teraz wszystko mu posprzątam na tym pięterku. I jakby co, to to nie jest kolba, ani nic takiego, tylko to było w takim tunelu z... To są takie warzywka z tunela. Z tunelu. I było jeszcze zioła, ale tunel dałam mojemu chomikowi. Zioła y, Spike już zjadł i zostały mu takie warzywka. Ok, więc tu dałam mu te warzywka, tam patyczek, tu ciuchcie, tam ma ziarka i tutaj taki dom. I teraz ułożę mu patyki. I parę mu takich mniejszych położę. I ma tak zrobione. Tu mam dzikusa. O, i już go, oj, już go wpuszczam, bo nie może się doczekać. I teraz będzie pewnie buszował w klatce. Dużo zmian mu nie zrobiłam, żeby po prostu nie czuł się obco, ale tak jakby trochę mu sianka wymieniłam. Ok, więc w tym odcinku to tyle. Zapraszam do kolejnych, jak i poprzednich filmików i pa pa!